Wiele bramek i ostatecznie zwycięstwo Tęczy. Aż 6 goli mogli zobaczyć ci, którzy w ubiegły weekend wybrali się na spotkanie do Nowej Soli. W siódmej kolejce zielonogórskiej klasy okręgowej MKS Tęcza Homanit Krosno Odrzańskie pokonała na wyjeździe zespół Dozametu Nowa Sól 4-2. Sobotnie zwycięstwo Tęczy niewiele zmieniło jednak w układzie tabeli. Multicolores pozostają w połowie stawki na 8. miejscu, tak samo jak przed meczem w Nowej Soli. Warto jednak zwrócić uwagę, jak wyrównana sytuacja panuje w środku tabeli. Między trzecim zespołem Szprotawią Szprotawa a dziewiątą drużyną Unią Kunice Żary są tylko 2 punkty różnicy. Tutaj jeszcze wiele może się zdarzyć, szczególnie że zawodnikami dopiero 7 spotkań. Do gry piłkarze wracają w sobotę 1 października na stadionie przy Pocztowej. Tęcza zmierzy się z zespołem Drzonkowianka Racula. Mecz ósmej kolejki jako klasy okręgowej rozpocznie się o godzinie 16.